Hej, hej, witam was, moi kochani, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z Szokusów, z biedopostaci, które sobie biedują, dziadują i w ogóle są strasznie biedne. Hmm, kurde, ten gem mnie kusi, ale to tylko trzydzieści statystyk, szkoda. Jutro, moi kochani, wielki dzień. Wielki dzień, czekaliście, moi drodzy, dziewięć miesięcy niecałe. dziewięć miesięcy niecałe, żeby nastąpił ten jutrzejszy dzień, ponieważ druid jutro ma marne szanse, żeby wbić dwieście siedemdziesiąt milionów expa. Bo Akademia się cały czas buduje, więc za dużo nie ma. Tu ciągle czekamy na jakieś dwie nowe gwiazdy, a stare gwiazdy dalej do wykopania. Mm, także tak to. Yy, <laughs> ponieważ druid ma marne szanse jutro wbić dwieście siedemdziesiąt milionów, dwieście siedemdziesiąt milionów expa. Jakieś tam może i ma, ale powiedzmy, że nie ma. Yy, a mag jutro ma duże szanse wbić sto milionów expa. No to ma pewne sto milionów expa. To jest, wiecie, to nie podlega żadnej dyskusji, że jutro ma mag sto milionów expa i jutro mag ma kalendarzyk. Widzicie to? Czy wy to widzicie, co jutro się wydarzy? Także jutro mag wbije trzysta sześćdziesiąty z awki i trzysta sześćdziesiąty pierwszy z kalendarza. A druid nie wbije trzysta sześćdziesiątego drugiego, to znaczy, że pierwszy raz w historii naszych biedokont zwiększ swoją zręczność trzy razy, jak muszę. Yy, pierwszy raz w historii naszych biedokont będą obie postacie miały yy, ten sam level. Ale jaja, co? No zobaczymy, czy to się jutro uda, czy druid nie oszuka expem z karczmy. O, o, o. Czy druid nie oszuka expem z karczmy i czy nie wbije tego levela? Mm, sądzę, że nie. Ale zobaczymy, czy będzie się bronił. dziesięć klepsydrek to spoko, bo se przynajmniej za, za darmo zagramy. Kolejne dziesięć klepsydrek spoko. No i polujemy na kryształ, bo tutaj kryształ jest dla nas najistotniejszą walutą w tej chwili. Yy, z tego co widzę. Cztery kamienie. Czy ja z tym kamieniem mnie interesują w ogóle? Prawie trzy razy, ponad trzy razy. No to jest strach brać w ogóle te kamienie. Dobra, ale zróbmy se to dla jaj, nie? Może pięć będzie, nie będzie? Szkoda. Zrobilibyśmy, zrobiliśmy sobie to dla jaj, no nie siadło, nie siadło. Mm, kryształ? Dziękuję. Po, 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 kryształ? To kij ci w oko. <laughs> To kij ci w oko. No dobra, kibel wrzucony do aury dwudziestki, jeszcze kawał drogi, bo to jest dopiero osiemnasta. Więc jeszcze do peta kawał drogi. Niestety, yy, kibel wrzucony, no to co, chodźmy zobaczyć koło, ale zanim koło, to muszę zobaczyć, na co się nastawiamy. O, nastawiamy się na dużo złomu, bo złomu nie mamy, o. To ciekawe, ale wolimy trzynaście milionów i trzy grzybki, jasne, że tak. Jest jakiś złom, sześć milionów, jasne i złom. No dobra, zobaczmy te nasze złomy. Pff.
<laughs> A to do kociołka za milion. Czy chcę milion, czy chcę dziewięćdziesiąt kryształu, to jest pytanie. No na pewno te złomy to buty na P D. Te buty na P D to nie jest głupi pomysł. Te buty na P D to nie jest głupi pomysł, bo wystarczy teraz ozdobę złapać szesnaście procent. Chociaż czekajcie, jest siedemnaście, siedemnaście i szesnaście, no bo w, z tej chwili z trzech itemów będzie trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, ozdobę na szesnaście procent. Jakby była w sklepie ozdoba na szesnaście procent, piętnaście. Wiecie, że jakby była szesnastka z tym jednym grzybem, to bym kupił? To bym kupił. Kupiłbym. Ale piętnastki nie. Gdyby była szesnastka, no naprawdę nie szesnastka. No naprawdę nie szesnastka, no nie, naprawdę nie. Mm, dobra. Te rękawice milion czy dziewięćdziesiąt kryształu, nie mam pojęcia, wiem natomiast, że czapka trzy P D czy zero kryształu to na pewno won. Na chwilę obecną taką decyzję podejmujemy. Odnośnie reszty rzeczy nie podejmujemy żadnych decyzji. Pff, dobra, czterysta tysięcy za dwadzieścia kryształu to jest bardzo słaba cena, ale dobra. trzynaście milionów. Złocisza, jeszcze coś dostaniemy ciekawego, czy już nic? Trochę expa, trochę expa, dobra. Czyli musimy teraz podejmować strategiczne decyzje, czy będziemy coś rozmontowywać, czy nie. Nie mamy slota na broni, w sumie można było tą brońkę sobie tu wrzucić, nie? I już byśmy mieli jedno miejsce w plecaku więcej. Rękawic nie mam e, żadnych do wrzucenia, bo dzisiaj są rękawice. No i pytanie, czy my chcemy rozmontować tak. Co my byśmy mogli rozmontować? Ta broń daje sam złom, to szkoda. To jest za drogie, to jest za drogie. To nie daje kryształu, to jest za drogie, za drogie, za drogie. No są te buty za milion dwieście po sam złom, ale tak jak mówię, te buty mają przyszłość, bo te buty mogą się tutaj okazać bardzo, bardzo przydatne, z tego względu, że wtedy moglibyśmy tutaj mieć plecak już na rękawice i docelowo szukać rękawic kiedyś, nawet nie rękawic, bo wtedy byłoby złoto, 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 cztery itemy na P D. To jak to teraz jest? Złoto, złoto, aha, bo my mamy teraz cztery na złoto i cztery na P D, no właśnie. Więc chcielibyśmy zdjąć jeden item, żeby szukać rękawic na ulepszoną jakość przedmiotu, nie? Taki byłby plan, aczkolwiek ten plan jeszcze obejmuje jedną rzecz, bo mamy już osiemdziesiąt sześć deca, więc lada chwila od stu deca będziemy szukać też cztery P D. Więc to też będzie dla nas jakaś tam wartość. Więc te buty na razie można docelowo gdzieś tutaj pomyśleć, żeby je skitroć na chwilę, nie? Czy ten beryl czterysta osiemdziesiąt osiem, czterysta pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, czterysta dwadzieścia osiem na butach. Czy ja wierzę, że te buty kiedyś wymienię? Nie wierzę już. Ja już w te buty nie wierzę, moi drodzy. Masz beryla, bo ja już w te buty nie wierzę. <laughs> Ja już w te buty nie wierzę.
Yy, ja już w te buty nie wierzę. Siedź z tym berylem, bo może coś z tego będzie. Czekajcie, bo darmówki trzeba kliknąć. Yy, kliknijmy tutaj darmóweczkę, bo diczek niestety too strong, a umaga ten easy. Dobra. <clears throat> Okej. Ja już w te buty przestałem wierzyć, tym bardziej, że one mają runę na punkty życia, więc mamy piętnastkę, więc nie jest źle, bo tu mamy cztery i pięć to jest dziewięć. Jakbym zdjął buty, to jest trzynaście. Jak zdejmę buty, to będę miał trzynaście. Nie podoba mi się to. Czy my nie mamy tu jakiejś os-, Patrzcie na to. Patrzcie na to. My mamy ozdobę na szesnaście złota. Ale jajca. Tylko musiałbym Barbarowi zabrać ten wspaniały item. No. I co ja mu za to dam? W sumie, czy ja coś muszę Barbarowi dawać? <laughs> Czy Barbarowi się coś w ogóle należy? Jest tu coś dla Barbara? Jakiś tam ozdoba? Siła, szczęście, o, idealna, nie? <laughs> Ale nie zagrzyba, czekajcie, my mamy szesnaście na złoto, ale jaja. Czekajcie, byśmy mogli wtedy to rozmontować. Dobra, róbmy to. Róbmy to, moi drodzy, ten barbar to jest i tak pokrzywdzony przez rozum i tak nic w lochach nie możemy teraz zbić. Najwyżej sobie będziemy pożyczać dla naszego barbara, co? Najwyżej sobie będziemy pożyczać dla naszego barbara. To jest o tyle dobre, że talizman jeszcze dodatkowo nie potrzebuje runy dla nas, bo nie, bo ponieważ gdyż na talizmanie jest atak z areny, a my w tym secie nie atakujemy z areny, więc jest to spoko opcja i teraz możemy sobie to rozmontować elegancko. I teraz te buty nie są mi potrzebne do niczego, yy, bo te buty zastąpią mi w takim razie P D. Nie. Okej. Znaczy, czy ja muszę te buty tu mieć na P D? Ja mogę też mieć buty na ulepszoną jakość przedmiotu chyba. Odporność na zimno to nie bardzo. Rękawice łączna odporność, no bo my teraz rękawice na P D pożyczamy stąd, nie? A tu będę mógł mieć ewentualnie plecak na rękawice, tak? Mm. Bym mógł mieć, bo teraz mam siedemnaście, siedemnaście, szesnaście i teraz P D trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, więc ten slot na rękawice nie jest mi potrzebny, więc i te buty w sumie nie są mi potrzebne. Czy generalnie na razie niech sobie będą. Jak trafię rękawice z jakością przedmiotu, to się wrzuci, a jak buty, to się wrzuci buta. Mm, nie ma z tym paniki, tylko buta musimy zakląć. Buta musimy zakląć na speeda.
Przedmiot jest zaczarowany.
Te rękawice, a daj milion.
Oddaliśmy wtedy tam z, za grosze. Wzięliśmy mało kryształu, to chociaż weźmy jakiś pieniądz teraz. W ogóle nie, brak konsekwencji w tym, co robię, ja wiem o tym. Ale takie jest życie. Także ten but jest mi do niczego teraz niepotrzebny. Hmm. Ozdoba jest do handlu. dwa siedemset, dwa czterysta, dwa, dwa i milion osiemset. I co z tym butem? No rozmontować to szkoda. Za osiemnaście kryształu, milion dwieście, więc nie on sobie siedzi na razie. W każdym razie jest tak, że mamy siedemnaście, siedemnaście, szesnaście, czyli jest pięćdziesiąt w trzech i są trzy expy, cztery expy i zapasowy exp na rękawicach, nie? Więc gdzie nam tu pierwsza ulepszona jakość przedmiotu wypadnie, to możemy tutaj kombinować. <clears throat> I w zasadzie możemy to kombinować, bo mamy nawet na sobie teraz cztery expy, więc jak wypadnie nam rękawica, to możemy ją zakładać, bo nic nie tracimy. Okej, nie musimy tego slotu od jutra marnować, nie? Że to jest dla nas też doskonała wiadomość. Jeśli chodzi o rozmontowania, brakuje nam jednego rozmontowania. osiemnaście kryształu nie dam, miliona za osiemnaście kryształu, nie róbmy scen, bez przesady. Za milion, za milion wolę go sprzedać po prostu, wolę go sprzedać po prostu, tak, tak po prostu wolę sprzedać te buty. Na razie mamy miejsce w plecaku, więc jest spoko. Eee, więc jest luz blues. Rozluźniło się tu trochę jakoś dziwnym trafem, nie wiem skąd. Miałem pełny plecak, zrzuciłem tego beryla, żeby mieć więcej miejsc i nagle mam puchę. No dobra, mamy puchę, ale mamy u wojownika tutaj lipę, nie? Więc tutaj wojownik dostanie o ozdobę siłę osiemset, nie? Bo później będę ozdoby i zapomnę to sprzedać. No wojownikowi jakąś ozdobę znajdziemy, jakiegoś zwyklasa i mu się czarny gem wykopie. Trzeba będzie o tym tylko pamiętać. No, z tym oczywiście jest gorzej. Z moją pamięcią, ale cóż zrobić. Kij w oko temu barbarowi, on i tak tutaj na strefę mroku a za dużo nie pomoże. Wbijamy sobie osiemnaście inty. On i tak, i tak tutaj za dużo nie pomoże na strefę mroku, więc kij mu w oko, nie? Jedziemy. pięć milionów, cztery czterysta, o jeszcze trzy dziewięćset. No dobry portal siadł, dobry portal, trzynaście milionów, czuję się świetnie. Mm, mm, mm. Czuję się świetnie, normalnie. Niesamowite wyniki w portalu. Zobaczmy portal solo, co dzisiaj Mortimus powie na, na to, że zmieniłem bryla na butach. <laughs> trzy i pół miliona krytyk, Boże, jaka bieda, co? Milion pięćset hit, o czternaście, to czternaście ukradzione z nadgrobu. Mm, mniam, mniam. To nam daje szansę na jakikolwiek progres dzisiaj w lochach, w portalu. Den Noblo, zobaczmy, co tam koleś wykarmił, halo. Co ty tam masz, złotkę? No dobra, krok czterdzieści w Siedmiornice, czyli standardy nowoczesnego Shakesa, Szlauwąż sto siedem yy, i Hydrowir dwieście. Nasz Hydrowir dwieście, no do boju. No, nasz Hydrowir dwieście to wygra easy. Nasz Hydrowir dwieście to jest potęga uników i krytyków, on tutaj się nie pierdzieli. No, ja cię tu tak chwalę, a ty co? No, a ty swoje rób. O to chodzi. Yy, jakiś bałt, Złotka pięć, Orek jedenaście. No proszę, tutaj wyznawca uczciwego karmienia petów. Na pewno go tam jakaś organizacja yy, ten, zajmująca się zwierzętami dopadła. Yy, ale później już widzę standard. Szlauwąż sto, żółw osiemdziesiąt sześć. No i zobaczmy, zobaczmy, jak sobie poradzi Heraldon. No Heraldon nie akceptuje żadnych uników. On jak widzi, że ktoś unika, to on się nie cyka, nie? O, robi od razu panisz. trzydzieści pięć milionów. Chciałeś unikać, to masz na kaska, nie? To dobry, dobry człowiek. Dobra, my już tu jednoroga pałujemy. Kurczę, grubo, grubo. To tu cztery dla żółwia, to trzy dla żółwia. Niech idzie w kierunku dwusetki, jeden dla szlauwęża. No i zobaczmy ostatnią walkę. Ziemia. Niech mi ziemia lekką będzie. Niech mi ziemia lekką będzie. Yy, wykidajło sto jeden, to jest koksu. Rozwalił Koniksa nawet. Jezu, co za, co za koks. Co za koks. Rozwalił nawet Koniksa. Szczerbun tutaj szlauwęża dobija. No oczywiście to nic rewelacyjnego, bo Koniks jest jedenastym petem, ale tak se można powiedzieć, można. No, kto mi zabroni się pocieszyć? <laughs> Nikt. No, niestety. Widzę, że to jest tresowany hydrowir, tak jak nasz, krytyki i uniki non-stop, więc no niestety, nie, nie pykło. Nie pykło tresowane uniki O P. No dobra, co tam nam zostało dzisiaj do roboty? Zwab bohatera do podziemi. No człowieku, przecież ja na to całe życie czekałem, żeby zwabić Drarka do podziemi. Przecież, przecież nie był tu tak dawno. Pewnie z, z dobę, albo niecałą nawet dobę. <laughs> No dobra, ale skubiemy go, skubiemy, skubiemy. No i dobra, oskubaliśmy Drarka. Tutaj nam trener za pięć dni się skończy. I co to będzie dla nas znaczyło? Że pójdziemy teraz we Władka do piętnastego. No dobra. Pójdzie Władek do piętnastego i pójdą trolle i gobliny dopiero, okej. Co tam jeszcze? Walcz na P D, no to pamiętam. No i ten recykling. No ale ten recykling jeden item, no i tak jak mówię, no, no, no szkoda miliona wydać na to, żeby dostać osiemnaście kryształu. No trochę za drogo, trochę za drogo. Nie bardzo mi się to podoba, więc zostajemy bez tego rozmontowania i idziemy do dzielnego magiera. O, dzielny magier. Aha, no just running out of free time, so I need to focus on one account. Yy, Okej.
Okej, bo tutaj widzicie, yy, no tak <laughs> troszkę zbyt często koleżka ma te dwa dni, więc go zapytałem, o co kamannie. No bo tutaj ma trochę większe levele i aspiracje. <laughs> No jest szefem tej gildii top jeden, w której jestem. To takie, wiecie, prywatne interesiki Maciej tutaj uprawia. Prywatne interesa. Jak Maciej się znalazł w gildii top jeden, bo trzymał gracza w gildii top dziesięć, nie? <laughs> A też się gapnąłem. Uuu, cię panie, pięćdziesiąt klepsyd. Też się gapnąłem po czasie, że mam go u siebie w gildii, nie? Yy, no ale trzeba ładnie napisać, co tam się dzieje, czy to przypadkowe, czy coś, nie?
Następnym razem się uda. Może następnym razem się uda.
Bo może to przypadek, ale... <clears throat> ale chyba nie przypadek.
Może następnym razem się uda. Jak pech, to pech.
No co jest grane? Halo, halo.
Może następnym razem się uda.
Coś wygramy, czy nie wygramy?
Brawo!
pięćdziesiąt tysięcy dusz? Słabo, słabo. Co on tam? Yes, you can do that. Okej. <laughs> Okay. Zrobimy sobie jaja. Eee... <laughs> Zrobimy sobie drakę. Taki, taki humorzasty dowcipek. E, dobra, darmówka. No kurde, przegrałem z Demon Hunterem, jaki wstyd. Przegrać z Demon Hunterem, wstyd. Dobra, tu gość robi ławkę. Jest, gościa zrobił ławkę. Dobra, easy. Także jutro ten poziom z kalendarza. Zobaczmy, co koło dzisiaj da. Dusze. Trzy grzybki. Przy... Grzybków każdą ilość przyjmuje. Sześć grzybków. Pięknie. Złom. No nie bardzo. No nie bardzo. Tym bardziej, że już mam rozmontowania. To jest nawet dobry item do rozmontowania. Tu mamy wszystkie rozmontowania, więc nie wiem kompletnie, co my mamy z tymi plecakami zrobić. Jest dramat. Co chce wiedźma? Pasy. Pasu, pasu, a ja nie mam żadnego pasu, więc coś musimy wyrzucić. To są fajne dwa itemy do rozmontowania. No ta brońka dwa miliony powiedzmy jest taka z gorszych pod względem ceny i, i jakości, więc zróbmy tak na razie, nie? Problem z tymi plecakami, z tymi potami. Ja cały czas jak zaglądam do gabinetu magii, śnię o tym, kurde ile expa, śnię o tym. Znowu złom i to nie pasek. No i bardzo fajny item, więc no zdecydowanie ta broń idzie out, nie? Skoro już mamy trzy itemy do rozmontowania, nie muszę broni trzymać na rozmontowanie, nie? dziewięćdziesiąt dziewięć jest tutaj. Mm, Okej. Haha, no man would not do that to you. <laughs> <laughs> No i można sobie pożartować yy, też. <laughs> Można sobie pożartować. Dobra. Jakie mamy problemy organizacyjne w naszym pięknym yy, lesie? Bijemy pięciogłową hydrę. Yy, problemy organizacyjne są takie, że no, ja cały czas zaglądam do tego gabinetu magii, nie? Yy, I cały czas modlę się o potę, o nieśmiertelkę za, za pieniądze, nie? Kurde, jak tu Tyrek styrał. O nieśmiertelkę za pieniądze. Jak wchodzę do takiego gabinetu magii, to nic nie ma. To po prostu jestem przeszczęśliwy, jak takie coś widzę, nie? Bo czuję, moi drodzy, czuję. dziewięć dziewięć siedem, dzwońcie, dzwońcie po Macieja. Eee, <laughs> dziewięć dziewięć siedem. No i powiecie mi, że to ukartowane. No skąd mogłem wiedzieć, że ileś dostanę z tego od złodzieja? No nie mogłem, nie mogłem. Także za każdym razem o punkty życia, fajna, fajna ta. Za każdym razem jak takie coś widzę, to o Jezu, wierzę w to. Hashtag believe i dostaję pełne rozczarowanie na pysk, nie? I to jest smuteczek. I to jest smuteczek, ale za to radosna była misja dziesięciominutowa dzisiaj na magu. dwadzieścia cztery miliony expa, czerwona, piękna. Piękna misja dzisiaj była na magu. Piękna, pie, piękna, piękna, piękna e, misyjka na magu. O, Rozpil se dał radę z unikami, to dobry dzik. Dobry dzik. Także wchodzę, no i marzę o tym. No problem jest taki, że my, tak jak już wam wspominałem, na magu wchodzimy dopiero, no, oby mnie korona nie goniła, bo jakiś katar mi się zrobił i, kasz, i, i, i kichanko, że wchodzimy dopiero w kalendarz, który jest słabym kalendarzem. Jezu, jaki na styk jednoróg. Który jest słabym kalendarzem, tak? No my na magu o po tym kalendarzu wjedziemy dopiero w ten, nie? Który nie oferuje nam za dużo fajnych rzeczy. Potkę na intę przygarnę, bo mi będzie takiej brakowało, no ale nic poza tym tu nie oferuje fantastycznego, nie? I dopiero po tym kalendarzu druid będzie miał kalendarz z dwoma nieśmiertelkami, więc druid lada chwila zacznie te poty schodzić z nich. I to jest dobre, z tym, że potrzebujemy jeszcze jedną na wytrzymałość, a mag będzie musiał jeszcze jeden kalendarz czekać na to, żeby zjechać z tych potek i to jest ten problem naszego maga. No i mam nadzieję, to jest też w sumie dobre, że jeszcze dwadzieścia dni poczeka, bo chciałbym coś tu pokończyć na tych potach, chciałbym się skupić trochę na tych tornadach jeszcze, ale mimo wszystko cały czas wisi nam tutaj dziesiąte Dziesiątka po peta. I wisi nam tutaj kończenie Easterosu po drugiego peta. Nie sądzę, żebyśmy to zrobili za tymi potkami, no ale musimy się do tego jak najbardziej zbliżyć, bo to będzie jeden z końcowych momentów naszych do tego, żeby tutaj trzy, dwa, trzy, sto trzy, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, tu już jest ok. Jeden z końcowych momentów naszych, żeby przestać się już stresować tymi lochami, nie? trzy dwieście, trzy sto trzy, dziewięć, osiem, czyli jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dobra, czyli jeszcze tutaj dwa. Bo w momencie, kiedy zdobędziemy te pety, to my już nie będziemy mieli tu ciśnienia na te lochy, tak? My już kompletnie będziemy wylajtowani. Ja kiedyś myślałem o tym, żeby sobie skończyć po prostu tylko światło, a mrok sobie odłożyć, nie? Jest to jakiś pomysł. Natomiast no, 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 no nie wiem też, czy my będziemy mieli jakieś ciśnienie. Chciałbym na pewno skończyć Asteros. Chciałbym na pewno skończyć dziesiąte piętro tutaj, dziesiątego locha w trzynastym piętrze. Ale jak wyjdzie, to zobaczymy, zobaczymy. Mag tylko jedenaście statystyk. No bieda, bieda, straszna bieda. Straszna bieda, oj straszna bieda. Dobra, czyli tutaj Elgerc będzie kolejny do wymiany, ale to musimy najpierw przyjąć jeszcze kogoś. No dramaty, dramaty, straszne dramaty. Mm. No okej. Okay. Co nam tu zostało do roboty? O, widzicie? Patrzcie, zapomniałem, zapomniłem jednej ważnej rzeczy. Tu się Akademia zaczęła budować, bo się skończyła budować. Zapomniłem, że my mamy plany przecież. Jeden atak dziennie udany. Jest! sto procent planu zrealizowane. Czy będzie dwieście procent planu? Czy będzie dwieście procent planu? Jest dwieście procent planu. trzysta procent planu? No, to by było piękne. To nie komuna, że Balcerek robił trzysta procent planu, normy i tak dalej. To nie komuna. No dobra, co tu nam zostało? Halo? Chyba kogoś do podziemi zaprosić. Nienawidzę tego, no. Czy ta firma ma choć trochę jakiejś przyzwoitości umysłowej, żeby naprawiać takie rzeczy, żeby to się nie pojawiało? Czy ta firma ma choć trochę jakiejś... Ojeju, jeju, czasem mam wrażenie, że tam naprawdę ci programiści niektórzy to tam są z Pefronu zatrudnieni, nie? Na zniżkę. Oczywiście nic nie mam do takich ludzi, szanuję, ale nie każda praca po prostu się do wszystkiego nadaje, nie? P, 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 walcz na P D, nie zapomnij nakarmić pupili. Dobra, pupile nie byłem, nie? A czasem mam wrażenie, że tam niektórzy ludzie to są z tego niemieckiego Pefronu po prostu zatrudnieni, żeby dostać od państwa dotacje i żeby było za darmo, nie? Yy...
Bo niektóre rzeczy to, to po prostu są tragicznie robione. Tragicznie. Tragicznie. Czy moi kochani, jak ktoś mnie zapyta dzisiaj, od dzisiaj w komentarzach, skąd mam tyle Lucky Coinsów, moja odpowiedź jest tak, jak wczoraj już wspominałem. No, jedziesz Tyrek, musisz to zrobić. Tak jak wspominałem, tyle Lucky Coinsów mam dzięki nowemu eventowi Shakes and Fidget, czyli Lucky Coiny z karczmy, których dostałem dziesięć tysięcy wczoraj. Boże, jak mnie spałował krytykami, unikami, dramat. Wychodzimy z tych petów. Walcz na P D, dobra, portal solo. Ja wierzę, ja wierzę, moi drodzy. Sprawdźmy, czy tu nic lepszego nie mogę ułożyć w moich postaciach. Nie mogę. Ja wierzę, to dzisiaj, to dzisiaj, moi kochani, to dzisiaj. cztery dziesięć i cztery dziesięć jest druid. Dokładnie tak, tylko druid kończy, a my mam nadzieję, że jutro zaczniemy cztery dziesięć. Wierzę, wierzę, no tu stoi sto siedemdziesiąt tysięcy życia nasze, nie? Więc hashtag believe, dobry początek. Słabo środek, o Jezu. Cóż mogę powiedzieć, cóż mogę rzec, yy, cóż mogę rzec, fajnie, sympatycznie, takie wiecie, fun and interactive te walki w portalu. <laughs> Dobra, zostało nam walcz na P D, a tutaj co nam zostało? Yy, gdzie jest ta poczta tu? Walcz na P D i recykling, recyklingu nie robimy, bo nie mamy co robić. Więc moi drodzy, jutro piękny dzionek, czyli mag wyrównuje level druida, chyba że druid to szuka coś na karczmie. To tyle smutnym, optymistycznym <laughs> akcentem. Portal nam zrobił kuku, ale my się cieszymy z tego bardzo. Także do zobaczyska, siemano i pa pa.